Z miłości do podróży, podróż w czasie. dziewięćdziesiąty czwarty rok, Centrum E w Krakowie, mój pierwszy Ford. Piękny i bestia. Królem polskich szos w tamtym czasie było Cinquecento, a lato było piękne tego roku. W Słubicach trzydziestego lipca odnotowano temperaturę trzydziestu dziewięciu stopni Celsjusza. Ford Taurus. Piękny i bestia. Piękny, bo komfortowy, welurowa tapicerka, klimatyzacja, automatyczna skrzynia biegów. A bestia, bo siedemnaście litrów na setkę. Przyspieszenie od zera do setki około trzynastu sekund. Normalnie wiatr we włosach. Zabawna sytuacja z Fordem Torresem jest taka, że Torres to jest zodiakalny byk. A zodiakalne byki to osoby, które ciężko pracują. I taki też był właśnie Ford Taurus. Zodiakalny Torres to też i moja córka Izabela. Taram. A mówią, że przypadki są tylko w gramatyce. A teraz mam tego. Znienawidzony i podziwiany, budzący ogromne kontrowersje elektryczny Ford Mustang Mach-E. Dostałem więcej informacji od poczciwych ludzi o płonących elektrykach niż mam znajomych na Facebooku. No ale statystyki mówią, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku w Polsce spłonęło siedem tych elektryków, z czego dwa były podpalenia, podpalenia. E, a relatywnie w tym samym czasie spłonęło ponad osiem tysięcy trzysta samochodów spalinowych. E, a żadnej informacji na ten temat od poczciwych ludzi nie dostałem. Dla co po niektórych elektryki to koniec motoryzacji. Ale pierwsze samochody były elektryczne. Chyba, no bo tak dojść teraz do prawdy to w tych czasach ciężko jest. A gdyby cena tego samochodu była sto tysięcy złotych, czy byłoby więcej chętnych, więcej zwolenników, mniej przeciwników samochodów elektrycznych? Ale czy ekologiczny, ktoś może zapyta. W ogóle tą ścieżką nie idę. Jedna erupcja wulkanu daje tyle samo C O dwa, co wszystkie samochody spalinowe przez okres stu lat. Ale wróćmy do początku, od słów, od których zacząłem, bo to jest rzecz, o której chciałbym poświęcić odrobinę czasu. Nieco komfortu w podróży. Z miłości do podróżowania. Zasięg na jednym ładowaniu to jest około czterysta kilometrów. No oczywiście przy spokojnej jeździe na autostradzie w okolicy w takim przedziale sto trzydzieści do sto trzydzieści pięć kilometrów na godzinę. Wiem, bo testowałem na własnych czterech literach. Przyspieszenie sto dwadzieścia jeden, sto dwadzieścia dwa, sto dwadzieścia trzy, sto dwadzieścia cztery, sto dwadzieścia pięć. Od zera do setki pięć sekund. Rewelacja. Oczywiście wtedy zasięg robi się inny. No, bardzo, bardzo, <laughs> bardzo inny. No ale dla porównania benzynowy Mustang około dwudziestu litrów na setkę. No, lubi wypić skubaniec. No tak naprawdę to dupa zawsze z tyłu. No, chcesz jechać szybko, płacisz. Z samochodem elektrycznym jest podobnie jak z komórką. Wychodząc z domu o poranku zawsze staram się, żeby była w pełni naładowana. Już nie pamiętam, kiedy mi padła komórka, no ale jak padnie, to no, dołujące, masakra.
Jedno z moich pytań, które sam sobie zadaję. Jak on dla mnie się prezentuje? No cóż, no jest piękny, komfortowy, szybki, elegancki. Kocham!
Lubię pić piwo i palić skręty.
W styczniu dwudziestego drugiego roku wyjeżdżając z nim z salonu, czułem się jak w siódmym niebie. Dzisiaj jest dwunastego kwiecień dwudziestego czwartego roku i co mógłbym powiedzieć po tych dwóch latach? Czy na przykład wkurza mnie ładowanie? No nie wiem, może mnie i wkurza. Chociaż na początku na pewno mnie bardzo wkurzało, bo miałem z tym niemały kocioł. <laughs> Tak, musiałem się troszeczkę nauczyć, jak to funkcjonuje. Ale teraz po tych dwóch latach to nawet uważam to jako zaletę, bo ja i tak staram się jeździć dwie godziny, dwie, dwie i pół godziny, żeby nie być zmęczonym za kierownicą. Co, zatrzymuję się na siku, herbatę, kawę, podpinam się pod ładowarkę. Tyle, i dwadzieścia, dwadzieścia minut, jeśli ładowarka jest jakaś słaba, jakaś kiepska, no to jest troszkę dłużej, około trzydzieści minut i jadę dalej. Czy spalinowy, czy elektryczny, to jest jedno i to samo. Tu mamy baterię do ładowania, a w spalinowym zatankować paliwo, wymienić filtry, oleje, skrzynia biegów, rura wydechowa, no jest tych rzeczy cała masa. Ja nie wymieniam olejów i filtrów. Pytanie, czy zamieniłbym się na, na spalinowy, czy wróciłbym do spalinowego na dzień dzisiejszy? No, na pewno nie. Ale pewnie się zamienię. Z tego względu, że chciałbym kupić vana i zrobić z niego campervana i ruszyć w podróż przez świat. Bo właśnie dzięki temu Mustangowi przeżyłem najpiękniejszą podróż swego życia jak do tej pory. W zeszłym roku, inspirowany słowami Julki z kanału Inne Światy, skoczyłem do tego Mustanga i pojechałem na, na Bałkany. Zrobiłem tam dziewięć i pół tysiąca kilometrów, a przez całą Europę, z Manchesteru do Manchesteru, dziewięć i pół tysiąca kilometrów. Ale to była najpiękniejsza podróż w moim życiu. I chciałbym taką podróż powtórzyć. A tak jak już wspomniałem, zainspirowały mnie słowa Julki z kanału Inne Światy. Ja wam zamieszczę linka pod spodem, a teraz wam pokażę, jak to, jak to brzmiało.
Więc kiedy ja jechałam na te tereny byłej Jugosławii, to po prostu byłam w stanie się dogadać i ja czułam się tam jak u siebie. To było coś niesamowitego, bo ja po raz pierwszy przeżyłam w życiu coś takiego, że kiedy pojechałam do innego kraju, moje połączenie z tymi terenami było tak silne, że ja czułam się, jakbym wracała do ojczyzny. Ja nigdy nie miałam tak mocnego połączenia z Polską. I tak ludzie traktowali mnie jak Serbkę i traktowali mnie jak Bośniaczkę. I oni mówili, że ti si nasza, jesteś nasza. Pamiętam też taki moment, że kupiłam sobie taki serbski beret i przymierzałam go w sklepie i podeszła do mnie taka stara babuszka już i powiedziała: ti si prawa Srpkinja, co znaczy, że ty jesteś prawdziwą Serbką. Dobroć, jakiej ja doświadczyłam w Serbii, gościnność tych ludzi, fakt, że oni od razu przyjmowali mnie z otwartymi ramionami do siebie i mnie traktowali tak, jakbym była częścią ich społeczności, więc bardzo dużo się dowiedziałam o kraju. Yy, nauczyłam się tańczyć kolo, nauczyłam się różnych przyśpiewek.
W ogóle polecam Bałkany każdemu, kto chce doświadczyć takiego poczucia wolności i zupełnie innej kultury, jeszcze jakby w tej strefie europejskiej. Na pewno nagram też kiedyś filmik o tych moich doświadczeniach z Serbii i z tej podróży. No i to doświadczenie, że byłam przyjęta na tych terenach z sercem na dłoni.
Jechaliśmy, jechaliśmy i dojechaliśmy, ale tu nie ma miękkiej gry. Nie ma w ogóle internetu, telefony nie działają, mapy nie działają. Ja obawiam się, że Bośnia i Hercegowina mnie rozłożyła na łopatki.
You cannot make a call. Please call your customer service.
Czarna dupa? <laughs> Jeżeli by mi się udało drapnąć kartę SIM, bo ja tylko tyle potrzebuję. Co tu robić bez internetu? No, jeżeli sobie nie ogarnę tej karty, tego zasięgu, nie mam ani map żadnych, ani nic, więc w ogóle całkowicie nie byłem na to przygotowany. To wracam te sto kilometrów z hakiem na Chorwację i... No proszę, mamy to. Banja Luka Electric Vehicle Charge Point. I karta SIM też ogarnięta bez problemu. Jadę dalej. Początkowe problemy okazały się chwilowe. Pojawiły mi się czarne myśli i obawa, że będę musiał wracać tą samą drogą, którą przyjechałem, bo zasięg i kontakt ze światem straciłem zaraz po przekroczeniu granicy. A z kartą SIM bardzo miłe zaskoczenie, bo po prostu kupujesz w kiosku i używasz tak samo jak jeszcze kilka lat temu w Polsce. Żadnych rejestracji, żadnych komplikacji. Po prostu wkładasz do aparatu i działa. Bośnia bardzo pozytywnie. Nie zawiodłem się, a wręcz przeciwnie, zakochałem się. Nie wiem, czy to dlatego, że taka trochę podróż w czasie, kojarzy mi się to troszkę z latami dziewięćdziesiątymi w Polsce, czy zwyczajnie piękna natura, pyszne jedzenie, bardzo mili, sympatyczni ludzie. Jechałem sobie przez Bośnię uśmiechnięty i zadowolony, aż dojechałem do Mostaru, piękne miejsce na ziemi, i postanowiłem tam odwiedzić Muzeum Wojny. No, trzeba kopytki zmienić na takie bardziej do chodzenia. Idę na wieżę snajperów. To budynek banku w centrum miasta, który w latach dziewięćdziesiątych wykorzystywany był przez snajperów. Spróbuję wejść tam na górę, czy w ogóle dostać, bo jak na razie tutaj błądzę. Długo się zbierałem. Czytałem trochę o tym miejscu, może dlatego mnie tak było ciężko się zebrać, żeby tam wejść, żeby tu wyjść, żeby tu przyjechać. Jadąc tutaj, cały czas mnie w dołku ściskało. Jakoś, nie wiem, chyba mnie przeraża to miejsce. Pokażę wam z przodu widok. Na samym szczycie tego budynku snajperzy urządzali sobie polowanie na ludzi.
Graffiti oczywiście nie jest niczym nowym, ale tu, w tym miejscu, nie da się przejść obojętnie. To już nie tylko podróż w czasie, to też podróż w głąb siebie samego i to głęboko.
Zrobić sobie polowanie. Jest taką przyczajką, bo też czytałem, że policja tutaj goni, nie pozwala przebywać w tym, w tym budynku. Chyba zostawili go właśnie do takiej, taka lekcja chyba dla nas wszystkich.
Historia uczy, że narody niczego się z historii nie nauczyły. U nas w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku mówiło się o potędze armii, o czołgach niemieckich zrobionych z dykta karton woda, bo produkowała je firma D K W, obecnie Audi. No i ci przyjaciele w ciągu dwunastu godzin. A jak wyszło? sześć milionów ofiar, co według mnie i tak bardzo mocno zaniżone, a wszystkich ofiar na całym świecie rzekomo siedemdziesiąt pięć milionów, z czego pięćdziesiąt milionów to ludność cywilna. Te obrazy i teksty zwyczajnie wyją bólem ze ścian.
No to prawdopodobnie z tego miejsca snajperzy operowali na miasto. Ilość ofiar jest ciężka, może nie tyle ciężka do zliczenia, ile ciężka jak do potwierdzenia, ile, ile osób zginęło tutaj z ręki snajperów. Mówi się o setkach albo tysiącach. O setkach lub tysiącach osób, które zginęły właśnie przez, przez snajperów, którzy polowali na ludzi. A na tych wzgórzach bodajże serbska armia się rozlokowała i, i bombardowała miasto. Prawosławni, muzułmanie, katolicy. I na piękne, długie lata. Gdzieś tutaj taki tekst też był w tym, w tym budynku. Dzieli rządź, no właśnie. Dzieli rządź. Tak naprawdę to no, przecież wojna nie dotyczy polityków, oni ją tylko wywołają. A wojnę to my dostajemy po dupie. Ja, ty, my, szaraczki. I tak samo tutaj przecież ci ludzie, którzy ginęli do tych kul snajperów, to byli ludzie, którzy szli na targ.
Father was in concentration camp.
Wszystko, czego tutaj doświadczyłem właśnie i tam na wieży y, snajperów i no wszystkiego, wszystkiego generalnie to... No a teraz czas na drogę. Później to wszystko spróbuję jakoś ubrać w słowa. Usiądę może w ogrodzie, jak wrócę do domu i... Wróciłem z Bośni, jestem na Chorwacji i jadąc w pierwszą stronę, to ja nie zauważyłem aż tyle tych domów właśnie opuszczonych, aż tyle ruin. Na terenie Bośni całe wioski, całe wioski, całe miasteczka, bo tam taka szkoła była ogromna, ja cię pierdzielę. No ciężko opisać słowami, tak, bo coś w gardle się, coś w gardle staje. Jedyne co, to pociesza mnie fakt, że nie jestem jedyną osobą, która w ten sposób patrzyła na świat.
Ostatnio miałem taką rozkminę i chciałem, żebyście sobie porównali na przykład, jak Jugosławię załatwili szybko i po cichu, jak tam się tak nie chrzanili długo, nie? To nie była właśnie taka proxy war, to, to była akcja, którą trzeba było szybko załatwić, nie? Bo tam, ja nie wiem, czy wiecie, tam nie było żadnej tej domowej, tylko Milosevic nie chciał wejść do tego właśnie neoliberalnego porządku, że prywatne korporacje rozparcelują państwa narodowe, majątek narodowy, nie? To, co się teraz dzieje, to jest to private public partnership, czyli to jest to, za czym jest Światowe Forum. I to zaczęło się już w sumie w trzeciej Rzeszy i za Mussoliniego. To jest ten korporacjonizm też inaczej nazywany. Industrialiści łączyli się z państwem, na przykład właśnie podczas trzeciej Rzeszy. Takim wspólnym dzieckiem jest Auschwitz.
Putina wgnieciemy w ziemię. Jest wrogiem ludzkości. Putin jest kimś, kto przypomniał nam o tym, że potrzebujemy przyjaciół, o wadze sojuszy, które zawieramy.
Dziękuję. Razem tworzymy.